Hej kochani, język angielski na dzisiaj dla Was. Szybciutko, kilka czynności. Takie trochę randomowe, ale, ale mam nadzieję, że się spodobają. Coś trochę innego, staram się, żeby nie było nudno. E, dobra, no to jedziemy. Dig, kopać. Shout, krzyczeć. Carry, nieść. Słyszycie, jak ja mówię te ry, to nie może być curry, tylko carry. Musicie ten język jednak tam mm, zawijać do tyłu. E, ale jak powiecie curry, to nic się nie, nie wydarzy, tylko mówię, żeby w zależności jak chcecie mówić. E, lift. I to też nie jest takie lift, tylko jest takie lift bardziej y. Znowu, ale mówię, najważniejsze, żeby zapamiętać, że lift to jest podnieść, podnosić. Sneeze, kichać. Sneeze. Wave, machać. A wave to też jest fala. Fala taka morska. E, znaczy w ogóle fala. E, pick, podnosić. Też nie pick, tylko pick, pick. Słyszycie, że te y z i się musi troszeczkę wymieszyć w tej buzi. Kick, kopać. Piłkę na przykład. Kick a ball. No i ostatnie balance. Balance to jest utrzymać równowagę, balansować, zbalansować. Um, dobra, tyle na dzisiaj. Cały dzień tylko te kilka słówek, skupiamy się na nich, e, spisujemy sobie gdzieś e, jakaś karteczka, pyk na szafkę i cały dzień e, po pięć minut, nawet nie pięć minut, trzydzieści sekund, pewnie z minutę, zanim sobie to przerobicie, potem przerabiajcie sobie kilka razy w ciągu dnia i następny dzień, następna doza kolejnych słówek. Także w ten sposób się uczymy z przyjemnością, z um, ochotą. To naprawdę zachowuje się potem, zostaje potem w głowie. E, także przyjemnie, po trochu, małymi kroczkami do przodu. Teraz nie wiem, ile już mamy, z trzysta będzie słówek czy coś takiego. Także mówię, na cały rok, e, nawet kilka miesięcy jak, jak minie, zobaczycie, jaką macie e, ogromną wiedzę i później sobie możecie to, te, te słówka połączyć i tworzyć pomalutku zdania i dalej uczyć się gramatyki. Także w ten sposób rozwijajcie swój e, język, jakikolwiek, nie musi to być przecież angielski, może być każdy inny. W ten sposób ja też się uczyłam języka mojego męża. Osłuchiwałam się i, i, i rozumiałam różne słówka, potem zaczęłam sobie budować mm, zdania. Także w taki sposób e, mówię. Nawet nie, nie wiecie, e, jak szybko możecie się nauczyć właśnie tak podświadomo, a potem jak przychodzi jakaś sytuacja, w której trzeba mówić, naprawdę otwierają się szuflady i nagle człowiek e, wie więcej, niż myśli, że wie. Także wszystkiego dobrego, kochani. Miłego, pięknego dzionka, majówki. E, korzystajcie z, z pogody, z tego, że możecie być na zewnątrz e, z ludźmi, z swoimi rodakami, nierodakami, rodziną, nierodziną, przyjaciółmi, przyjaciółmi, friends. E, także do zobaczenia, do następnego, papa.